Zanim zaczniecie oglądać ten film, chciałbym was poprosić o poświęcenie dosłownie piętnastu do dwudziestu sekund na wejście w link podany w opisie i zagłosowanie na projekt numer dziewięć w konkursie na koszulkę Jagiellonii Białystok. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Cześć, tutaj PiTeRo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kariery A C Milan. W poprzednim odcinku zapytałem się u was o to, jaką formacją powinienem zagrać. No i tak się okazało, że najwięcej głosów miał post o tym, żeby nie zmieniać formacji, żeby grać tak jak gram, aż czasem trafię na sukcesy. Zresztą sukcesem aktualnie jest bycie pierwszy w tabeli, ale jeszcze, żeby wgłębić się trochę w komentarze, to drugi najbardziej lajkowany komentarz to było ustawienie cztery trzy trzy ofensywne. Także w dzisiejszym odcinku mamy do rozegrania oprócz meczu z Lazio, mamy mecz też z Legią. Z Legią i z Interem. Z Legią właśnie zagramy tym cztery trzy trzy ofensywnym, bo musimy ten mecz wygrać. Zobaczymy, jak sobie w Warszawie poradzimy. No i cóż, mam nadzieję, że pod tym filmem zostawicie pięćset, nie wiem, pięćdziesiąt łapek w górę e, i też skomentujecie, czy te cztery trzy trzy po ewentualnym zwycięstwie z Legią na słabsze zespoły to będzie dobry pomysł. A na razie przenosimy się na stadion San Siro, gramy z Lazio. No i jesteśmy już na San Siro, stadion w Mediolanie i wielkie starcie. Milan-Lazio, no w zeszłym sezonie mieliśmy naprawdę, naprawdę ciężkie starcie z Lazio. Zawsze ten rywal e, sprawiał nam sporo problemów, nie zawsze to było takie kolorowe granie, nie zawsze byliśmy faworytami, no ale oczywiście teraz dziewięć punktów przewagi w tabeli to jednak pokazuje, że ten sezon jak na razie lepiej się układa dla naszej drużyny. Zacznijmy od składu naszej drużyny. Dzisiaj oczywiście gramy e, no, zmęczeni po meczu ostatnim e, ligowym, także wielu zawodników ma troszkę mniej energii niż zwykle, także no Pato na pewno całego meczu nie zagra, ponownie, podobnie raczej Suso. No cóż, ich czeka ciężka rywalizacja z Interem, nawet nie z Legią, bo z Legią wystawia oczywiście trochę tych rezerwowych zawodników, oczywiście bez żadnego braku respektu, no ale muszę tę rotację mieć, żeby walczyć o wysokie miejsce w tabeli ligowej. A co wystawi Lazio? Lazio gra swoim nominalnym, najlepszym ustawieniem oczywiście. E, bardzo silne jak zwykle. E, jedenastka. Stepanienko się pojawił tym razem, ale oczywiście nadal jest Felipe Anderson, Keita, Immobile, Biglia. Naprawdę świetni zawodnicy, no i zobaczymy, czy ci świetni zawodnicy dzisiaj sprawią niespodziankę. Keita przebił się przez Abate, Eli, Keita w polu karnym, strzał głową, ale fatalne podło teraz Sergieja Milinkowicza-Savicia, brata piłkarza Lechii Gdańsk. No fatalnie teraz, no to była setka. Akcja naszej drużyny. Benassi! Benassi!
Fantastycznie pokazał się na pozycji, ale wykończenie już takie fantastyczne na pewno nie było. I to jest koniec pierwszej części. Sędzia gwizdże. Bezbramkowy remis jak na razie na San Siro. Ale widać, że Lazio tutaj nie przyjechało się bronić. Ale problem z tym remisem jest taki, że czas ucieka, a energia Pato, Suso, Nianga czy też Benassiego również ucieka. I trzeba mieć na uwadze, że ci zmiennicy to nie jest już ta sama jakość, chociaż mają potencjał. Sędzia widział jakieś niedozwolone zagranie, zapewne zagranie ręką Mattii De Sciglio. Teraz Siergiej Milinkowicz-Savic centruje. No i było blisko, ale na całe szczęście Donnarumma to pewnie złapał. Dobrze, Abate genialnie obiegł teraz nasz kapitan. Zagranie do Aleksandry Pato. Ten strzela prosto w golkipera, jeszcze jest Niang. Jeszcze jest Pato, wolej brazylijskiego napastnika jednak jest zablokowany. Teraz Basta. Keita, Basta. No i nie wiem, czy ten strzał nie leciał poza światło bramki, no ale Donnarumma chciał mieć pewność, że to zostanie przeniesione nad poprzeczkę. Teraz Donnarumma musi to łapać. Świetnie to zrobił. Mauri. Pato, dobrze. To jest dobre. To jest bardzo dobre, ale Niang zatrzymał się skoro... Ech, no to nawet nie ma co komentować, bo to było fatalne. To było jakieś... E... Klops miesiąca. Lapadula. Teraz. Jest teraz... E... No i Niang! Teo Fermo! Teo Fermo! Drugi raz w tym spotkaniu Niang zablokował naszego piłkarza wychodzącego normalnie na pozycję preferowaną do strzału. Sędzia patrzy na zegarek. I co? I sędzia kończy mecz. Naprawdę ten mecz to jest frustracja. To nie był może mecz, w którym musieliśmy wygrać, ale to co mieliśmy, to co Niang nam zepsuł, to jest no... Kto wie, co by się stało, jakby tam został oddany strzał, no. No ale dobra, teraz creme de la creme tego odcinka przed nami, bo przed nami wielkie starcie z Legią. Rewanż po tym, jak przegraliśmy na San Siro po bramce Kucharczyka w dziewięćdziesiątej drugiej, dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Teraz wyruszamy do Warszawy, na stadion Legii przy Łazienkowskiej i tam przyjdzie nam się zmierzyć z wielką e, polską e, drużyną, która ma miliard euro budżetu. No zobaczymy, jak tam Leśnodorski poukłada chłopaków w szatni, jak tam Magiera ich e, ustawi. Zobaczymy, to, to na pewno nie będzie łatwe spotkanie. Ogólnie taka ciekawostka, bo F C Barcelona nam zaproponowała <laughs> prowadzenie. A która jest Barcelona w tabeli, to ja bym chciał się dowiedzieć, ale niestety jestem menedżerem Milanu. Kontuzja na treningu Alberto Russo. No nie wiem, czy Będzie mógł zagrać, ale chyba nie. A bardzo bym chciał, żeby mógł zagrać. No i tak jak zapowiadałem, na spotkanie z Legią deleguję starcie właśnie taką jedenastkę. Niang utrzymał swoje miejsce, mimo że grał dziewięćdziesiąt minut z Lazio, no ale cóż. Aktualnie nie posiadam lepszego lewego skrzydłowego po tym, jak Asamoah jest kontuzjowany, no. Muszę sobie radzić z tym, co mam, no i zobaczymy, czy to wystarczy na Legię. No i jesteśmy już przy Łazienkowskim. Mamy listopada w Polsce, opady śniegu. No cóż, tego się nie spodziewałem. To na pewno będzie ciężki teren. Pierwszy raz przyjdzie mi grać w takich warunkach. No na Półwyspie Apenińskim te, takiego czegoś nie ma. Takiego czegoś po prostu tam nie ma. No i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie tam wyglądało w polskiej stolicy. Oczywiście Legia po pierwszym spotkaniu, po zwycięstwie, potem jeszcze udało jej się wygrać jedno spotkanie, aktualnie sześć punktów, trzy więcej od nas i z tego co widziałem według statystyk zajmują pierwsze miejsce w tabeli. To nie jest byle co. Walczą o awans do jednej szesnastej finału. Lapadula zagrał na jeden kontakt, tam jest faulowany jeden z naszych piłkarzy. Pazdan! Czy nas zablokuje jeden z piłkarzy Legii? No tak. No niestety tam łapie się za kostkę Politano. Teraz jakby troszkę miał miejsca na atak, na rajty. Niang założył teraz ładny dribbling, ale wyłożył piłkę i będzie tylko rzut rożny. No i mamy corner, który wykonuje właśnie Mbaye Niang. Jest nie najgorsze dośrodkowanie, ale co z niego wyniknie? Strzał z dystansu, który broni bramkarz Legii. Świetny przechwyt. Kontuzjowany Politano, no nie, niestety, nie, nie mogę nic z tym zrobić, bo jest po prostu chłopak e, obolały. Teraz Piazon, Cafu, ale kolejny blok piłkarzy Legii. No Legia teraz ma moment, bo troszkę więcej się ich ruszyło do ataku, ale sami widzieliście, co się z tym stało. Oj, ależ teraz zablokował naszego piłkarza! Bodajże Kopczyński, no i proszę bardzo, Legia jest w stanie tutaj stworzyć naprawdę groźną okazję, a to nie koniec natarcia gospodarzy, chociaż teraz już Nikolić został zablokowany. No i to jest koniec tej nudnej pierwszej części. Legia blokuje lepiej niż kurde adblock czasami w tym meczu. Najgorsze jest jednak to, że Politano nadal jest kontuzjowany, nie zamierza tutaj chyba nic się zmienić. No a za tego Politano na ławce nie mam tak naprawdę nikogo, bo Suso dzisiaj do Warszawy nie przyjechał. Teraz Politano, musimy tę piłkę dograć, ale celnie. I co? Jakiś tam faul sędzia widział? No proszę bardzo, jest jednak niespodziewanie sytuacja dla naszego zespołu. Eee, ale nie mamy nikogo, kto by mógł tutaj się podjąć wyzwania. No cóż, więc... Eee, Niang. I co poprzeczka? Dobitka, gol!
Lucas Piazon! Come on! Legia zero, Milan jeden. Mieliśmy ogromne szczęście, piłka odbija się od poprzeczki, wpada pod nogi no chytrego Lucasa Piazona i prowadzimy w pięćdziesiątej pierwszej minucie. Piazon minął Bereszyńskiego, rusza tutaj Niang, przepraszam, to nie, nie Piazon, tylko oczywiście właśnie Mbaye Niang. Wyłożył piłkę teraz dobrze do Piazona. Piazon teraz ee... Souza, Lapadula, kurde, kolejny blok. Na przykład teraz, Cafu. I strzał, lo, proszę bardzo. I od razu jest lepsze, lepsze miejsce do strzału. Souza, Lapadula. Włoch, Souza. I co? Locatelli! Kapitalna parada. Ależ to zmarnowałem. No nie, no to musi być gol. To musi być absolutnie gol. Teraz Eli jak napastnik. No ale wykończył jak obrońca. Piazon. No, dalekie wybicie. Rzeźniczak ruszył do ataku. Sytuacja niesamowita. Nikt nie kryje piłkarza z numerem jakimś tam. To jeszcze jest Nikolić. Dośrodkowuje. A my to wybijamy byle dalej od bramki i sędzia kończy mecz. No ale to była historia jakby Rzeźniczak, wybiegając normalnie jak na boisku szkolnym, bez spalonego, ale tutaj naprawdę nie było spalonego. Jakby on to coś wykorzystał, to by było naprawdę fatalnie. Ale nie wykorzystał, wygrywamy jeden do zera. Skromnie, bo skromnie, ale trzy punkty są. Z innych wieści z naszej grupy L O S K Lille pokonało dwa zero na własnym stadionie Midtjylland. Duński Midtjylland został pokonany. A tu mamy kontuzję. Politano wylatuje nam na trzy tygodnie. No genialnie, no fantastycznie, no super. Tuż przed derbami, no cóż za... Cóż za odcinek tutaj przed nami. Lazio, potem jest Legia, teraz są derby. A kilku zawodników naprawdę bardzo ważnych wypada z naszej drużyny. Ale cóż, Inter ma do nas dwa punkty straty w tabeli, także zwycięzca tego meczu najprawdopodobniej będzie liderem po tej kolejce. No i jesteśmy już na San Siro, wielkie derby Mediolanu. Po jednej stronie fani Interu, po drugiej stronie fani Milanu. Wielkie starcie, wielki klasyk, wielki szlagier. Jedno z najważniejszych spotkań w całej Serie A. No mi się wydaje, że to są, to są największe derby. No oczywiście najbardziej prestiżowy to jest mecz Milan-Juventus, ale derby Mediolanu są, są te chyba najbardziej e, ciekawe, no bo jednak derby Rzymu czy derby Turynu to nie są aż tak dwie dobre drużyny jak derby Milanu, Mediolanu. Milano w sumie też prawidłowo, bo Milan to po włosku Mediolan. No zaczynamy od ustawienia dzisiejszych gospodarzy. Inter Mediolan, na bramce tutaj Handanović, oczywiście ich najlepszy tutaj bramkarz. Na ataku z kolei Gabriel Barbosa, czyli Gabi Gol popularny.
A u nas jest pewne zaskoczenie, bo w pierwszym składzie zamiast Nianga mamy Souzę. No Niang oczywiście dwa spotkania z rzędu, pełne praktycznie dziewięćdziesiąt minut. Także dzisiaj musi rozpocząć od ławki rezerwowych, jeżeli myśli o tym, żeby jakiś e, efekt w tym spotkaniu mieć na swojej stronie. Rozpoczął Inter. Od razu widać, że twardo chcą od początku zaatakować naszą bramkę, ale my będziemy się tutaj e, bronić i kontratakować. Chociaż teraz pierwsza sytuacja, strzelał. Przebił się teraz tutaj Mauri. Szansę ma Alexandre Pato, ostry kąt, Pato broni Handanović. I jeszcze będzie dobitka, ale fatalnie teraz przestrzelił Mattia De Sciglio albo Souza. Któryś z nich. Zobaczmy. Benassi. Abate na dalszy słupek, to jest Pato, to musi być bramka, ale tutaj kapitalnie broni Samir Handanović. Oj. Gabriel Barbosa stanął oko w oko z Donnarummą, ale Donnarumma był lepszy w tym starciu. Ale to nie koniec zagrożenia ze strony Interu Mediolan. Po, po raz kolejny tutaj Gabriel Barbosa obrócił się jeszcze, tutaj zrobił takie sombrero, dostał piłkę też Candreva, ale po raz kolejny Donnarumma. No zobaczmy tutaj genialny przerzut tutaj z kolei jeszcze dodatkowo Candreva, ale Donnarumma pokazuje swoją klasę i za chwilę kolejna szansa dla Interu Mediolan, ale Donnarumma łapie. Gramy ostatnie sekundy pierwszej części tego spotkania. Szansa. Jeszcze. Jeszcze zamieszanie. Ale wybije to Inter, będzie zero zero. Na razie naprawdę intensywny mecz. Akcje w obie strony są naprawdę zaciekłe. Szansa Inter, Gabri gol, Gabi gol, no i gol. Jest jeden zero, Gabi gol, pięćdziesiąta czwarta minuta tego spotkania, Inter wychodzi na prowadzenie jeden do zera. Aj, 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 zakręcił Romagnolim. Jeden zawodnik zakręcił De Sciglio, Gabi gol, perfekcyjny strzał Brazylijczyka. Mamy jeden do zera. Szturmuje teraz do środka Santon, strzela jeszcze Gabi gol, poprzeczka. No ale zmęczony João Mario jeszcze jest w stanie wyprzedzić Kownackiego. To jest zła informacja. Korea wychodzi, sytuacja sam na sam. Korea trafia w Donnarummę. No i co? Do końcowej linii Candreva, do Correi. Ten jeszcze chciał nonszalancko piętą zmieścić tam piłkę w siatce, ale mu się nie udało. No ostatnie sekundy nadziei. Eee.
zero dwa Korea. A te przyjęcie naszego piłkarza wytłumaczyło wszystko, dlaczego w tym spotkaniu wygrać nie możemy. No jeżeli tak się przyjmuje we własnym polu karnym, niezależnie od tego, czy się prowadzi, czy się przegrywa, to meczu się nie może wygrać. To jest amatorka, to jest drewno w nodze. Wygrana Interu, sensacja, nie no. To nasza dopiero chyba druga albo trzecia porażka w lidze, także to jest bez tragedii, ale mimo wszystko straciliśmy pozycję lidera. No, na domiar tutaj przynajmniej dobra informacja jest taka, że Juventus przegrał z Udine. W ogóle Juventus w tym sezonie jakoś fatalnie sobie radzi, no ale cóż. O ile pierwsza połowa, tak jak mówiłem w trakcie meczu, była wyrównana, była zwariowana, to tak druga totalnie pod dyktando Interu. Postawili totalnie jakby czołg przed nami. Nie dość, że ten czołg odbijał wszystkie nasze piłki, zabierał wszystkie nasze piłki, to jeszcze w nas wjechał i nas rozbił. Tak to się skończyło. No cóż, trudno, płakać nie będę, tak jest futbol, raz się przegrywa, raz się wygrywa. Jednak to Napoli jest pierwsze w tabeli. No ale tak jak mówię, to nasza dopiero, to w ogóle nasza dopiero pierwsza porażka, także ten, kto mówi, że jestem cienki w FIFA, że, ten, że nie potrafię grać, to niech się zastanowi, bo to nasza dopiero pierwsza porażka, wygraliśmy z Juve, wygraliśmy z kilkoma innymi drużynami, a teraz przed nami listopad, grudzień, no i zobaczymy, jak nam się potoczy ten sezon do pierwszego okienka, znaczy do okienka drugiego. A teraz to było na tyle, lajkuj, subskrybujcie, no i peace out.